dziesięć minut do końca zszedł nasz filar obrony Grzesiek. No i kurczę, troszkę morale zeszły, ta pewność siebie, bo to taki też niby obrońca, ale też reżyser takiej gry, bo on rozdaje te piłki bardzo fajnie i wszyscy się go raczej boją, bo oprócz rozdania piłki dokładnej to jeszcze potrafi minąć zawodnika, nasz, zrobić to szybko, dynamicznie, przejść i stworzyć przewagi, więc no naprawdę to jest nasz największy atut tej drużyny, Grzesiek. No i też czyści w obronie, gra jak obrońca. No i zszedł i myśmy się wtedy cofnęli. No i taka wrzutka, tam obrońcy jeden nie zdążył, ja też tak trochę zawiniłem, bo mogłem wyjść. No i wpadła ta druga bramka.